Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak Warren Buffett, jeden z najbardziej udanych inwestorów na świecie, podejmuje swoje decyzje inwestycyjne? Znany z praktyczności i dowcipu, Buffett ma talent do upraszczania skomplikowanych idei, a jego strategie inwestycyjne nie są wyjątkiem. Z pokornych początków wzrósł, by stać się tytanem inwestycyjnym, a jego imię stało się synonimem sukcesu w świecie finansów. Sekret jego sukcesu to zestaw kluczowych strategii, które przetrwały próbę czasu, kierując jego decyzjami inwestycyjnymi przez dziesięciolecia. Wśród nich wyróżnia się jego podejście do inwestowania w dywidendy, oferując unikalną perspektywę na generowanie stałego dochodu z inwestycji. Wchodząc w rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, te strategie pozostają tak aktualne jak zawsze. Więc, czy jesteś doświadczonym inwestorem, czy dopiero zaczynasz, zrozumienie i zastosowanie strategii Buffetta może otworzyć nowe możliwości dla Twojego portfela inwestycyjnego. Przygotuj się więc na głębokie zanurzenie w świat strategii inwestycyjnych Warrena Buffetta. W sercu podejścia Warrena Buffetta do inwestowania leży prosta, ale głęboka filozofia. Ta filozofia opiera się na trzech filarach: długoterminowych inwestycjach, inwestowaniu wartościowym i traktowaniu udziałów w firmach, jakbyś kupował całą firmę. Po pierwsze, omówmy długoterminowe inwestycje. Buffett nie jest fanem szybkich zysków ani krótkoterminowego handlu. Zamiast tego zachęca inwestorów do myślenia długoterminowego i cierpliwości. Kiedyś powiedział: jeśli nie myślisz o posiadaniu akcji przez dziesięć lat, nie myśl nawet o posiadaniu jej przez dziesięć minut. To podejście eliminuje potrzebę ciągłego handlu i pozwala na skumulowanie zwrotów. Następnie zagłębiamy się w inwestowanie wartościowe. Buffett jest uważany za inwestora wartościowego, co oznacza, że kupuje udziały w firmach, które jego zdaniem są niedowartościowane. Szuka dobrych firm po rozsądnych cenach, a nie tylko tanich firm. Wymaga to głębokiego zrozumienia podstaw firm i gotowości do działania wbrew tłumowi. Na koniec Buffett traktuje udziały w firmach jako kupowanie fragmentów biznesu, a nie tylko akcji. Uważa, że kupując udział w firmie, właściwie kupujesz fragment tego biznesu. W rezultacie powinieneś inwestować tylko w biznesy, które rozumiesz i w które wierzysz. Taki sposób myślenia pomaga unikać spekulacji i zachęca do przemyślanych inwestycji. Te trzy filary, długoterminowe inwestowanie, inwestowanie wartościowe i traktowanie udziałów jako posiadanie fragmentów biznesu, dobrze służyły Buffettowi. Pomogły mu pozostać skupionym, cierpliwym i racjonalnym nawet na niestabilnych rynkach. Pozwoliły mu zbudować imperium inwestycyjne, które przetrwało próbę czasu.
W istocie, filozofia inwestycyjna Buffetta to bycie cierpliwym, selektywnym i traktowanie inwestowania jako biznesu. Chodzi o zrozumienie, co posiadasz, dlaczego to posiadasz i jak to zapewnia wartość. To unikanie spekulacji i skupianie się na podstawach. Ta filozofia kierowała Buffettem w jego decyzjach inwestycyjnych i może również kierować nas. Więc jeśli chcesz zbudować udany portfel inwestycyjny, rozważ zastosowanie strony z książki Buffetta i przyjęcie jego filozofii inwestycyjnej. Jedną z kluczowych strategii Buffetta jest jego niezachwiana koncentracja na podstawach firmy. Zagłębiając się w szczegóły, co rozumiemy przez podstawy firmy? Chodzi o dotarcie do sedna biznesu, zaglądanie poza błyszczącą powierzchnię hype'u na rynku akcji i spekulacji. To zrozumienie prawdziwej wartości firmy, a w tym Warren Buffett naprawdę się wyróżnia. Po pierwsze, Buffett rozważa zarządzanie firmą. Nie szuka tylko inteligentnych osób na czele. Szuka integralności, liderów, którzy traktują pieniądze firmy, jakby były ich własne. Chce, aby zarządzanie było przejrzyste, uczciwe i zaangażowane w interesy akcjonariuszy. Następnie jest kwestia konsekwencji zarobków. Buffett nie interesuje się firmami, które są jednorazowymi cudami, robiącymi furorę jednego roku i tonącymi w następnym. Przyciągają go firmy, które wykazują konsekwentną historię rentowności. Szuka firm, które udowodniły, że mogą przetrwać ekonomiczne burze i wyjść na drugą stronę, nadal będąc zyskowne. Ponadto Buffett jest zagorzałym zwolennikiem mocy przewagi konkurencyjnej. Zawsze szuka firm z fosą, unikalną przewagą, która wyróżnia je na tle konkurencji. Może to być potężna marka, monopol na konkretny rynek lub własna technologia, której inni po prostu nie mogą naśladować. W istocie Buffett nie kupuje tylko akcji, kupuje firmy. Nie daje się ponieść trendom rynkowym ani gorącym wskazówkom. Zamiast tego zagłębia się w sedno firmy, rozumiejąc jej mocne i słabe strony oraz potencjał na długoterminowy sukces. To właśnie oznacza koncentracja na podstawach firmy. I nie zapominajmy, Buffett to inwestor długoterminowy. Nie chodzi mu o szybki zarobek. Jest w tym na długą metę. Kupuje firmy z solidnymi podstawami, które jego zdaniem będą nadal generować zyski przez wiele, wiele lat. Pamiętaj, dla Buffetta dobra firma to coś więcej niż tylko jej cena akcji. Chodzi o podstawowe elementy: zarządzanie, konsekwencje zarobków, przewagę konkurencyjną. To elementy, które sprawiają, że firma jest naprawdę cenna w oczach Buffetta.
Kolejnym kluczowym elementem strategii Buffetta jest jego skupienie na dywidendach. Teraz odkryjmy powody tej koncentracji. Buffett, Oracle z Omahy, ma przenikliwe oko na firmy wypłacające konsekwentne dywidendy. Ale dlaczego? Co sprawia, że dywidendy są tak ważne w jego filozofii inwestycyjnej? Aby odpowiedzieć na te pytania, musimy zrozumieć, czym są dywidendy. Są to w zasadzie część zarobków firmy rozdzielona między akcjonariuszy. Ten akt dzielenia się zarobkami to jasny sygnał, że firma jest w dobrej kondycji finansowej. Oznacza to, że firma generuje konsekwentne zyski i ma nadwyżkę pieniędzy, nawet po reinwestowaniu z powrotem w biznes. Buffett ceni te konsekwencje. To jak sprawdzanie pulsu, wskaźnik ciągłej rentowności firmy. Nie szuka tylko firm, które są obecnie zyskowne, ale tych, które będą nadal zyskowne w przyszłości. Dywidendy, zwłaszcza te, które stale rosną z czasem, są silnym znakiem tego. Firmy, które konsekwentnie wypłacają dywidendy, są często dojrzałe i ustanowione, ze stabilnymi modelami biznesowymi. Mają historię przetrwania spadków gospodarczych. To takie firmy lubi Buffett. Te, które są niezawodne, odporne i mniej prawdopodobne doświadczania dramatycznych spadków wartości. Dywidendy zapewniają również dodatkowy strumień dochodu dla inwestorów. Podczas gdy cena akcji może się wahać, dywidendy zapewniają stały przepływ dochodu. To szczególnie atrakcyjne dla długoterminowych inwestorów, jak Buffett, którzy mogą reinwestować te dywidendy, aby z czasem pomnożyć swoje bogactwo. Więc dywidendy nie są tylko miłym bonusem dla Buffetta. Są kluczową częścią jego strategii inwestycyjnej. Są znakiem finansowej siły firmy, jej zdolności do generowania konsekwentnych zysków i jej gotowości do dzielenia się tymi zyskami z akcjonariuszami. W oczach Buffetta dywidendy są sposobem firmy na dzielenie się swoim sukcesem z akcjonariuszami. Są potwierdzeniem zaufania firmy w jej przyszłość i namacalnym zwrotem z inwestycji. Pamiętaj, w świecie inwestycji dywidendy są dalekie od trywialności. Mogą być kluczem do odblokowania długoterminowego sukcesu finansowego. Więc jak możemy zastosować strategię Buffetta do inwestowania w dywidendy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Zacznijmy od razu. Pierwszym krokiem jest zrozumienie, że strategie Buffetta są zakorzenione w koncepcji inwestowania wartościowego. Poszukiwanie niedowartościowanych firm, które konsekwentnie wypłacają dywidendy, jest świetnym punktem wyjścia. To firmy, które często są pomijane przez rynek, ale mają mocne podstawy i historię wynagradzania akcjonariuszy regularnymi wypłatami dywidend. Następnie rozważ przewagę konkurencyjną firmy lub ekonomiczną fosę, jak lubi to nazywać Buffett. To unikalna zaleta, która pozwala firmie odpierać konkurentów i utrzymywać dominację na rynku.
Firmy z szeroką fosą mają większe szanse na utrzymanie swoich wypłat dywidend w czasie. Mogą to być silne rozpoznawanie marki, patenty lub wysokie bariery wejścia. Teraz porozmawiajmy o podstawach firmy. Buffett skupia się na firmach z wysokim zwrotem z kapitału własnego i niskim zadłużeniem. Wysoki zwrot z kapitału własnego oznacza, że firma efektywnie wykorzystuje fundusze swoich akcjonariuszy. Firma z niskim zadłużeniem jest mniej prawdopodobne, że obetnie dywidendy podczas spadków gospodarczych, więc szukaj firm, które mają te cechy. Następnie cierpliwość. Buffett jest znany ze swojej strategii kupuj i trzymaj. Jak tylko znajdziesz firmę, która spełnia te kryteria, trzymaj się jej. Inwestowanie w dywidendy nie chodzi o szybkie wygrane. Chodzi o budowanie bogactwa z czasem. Więc nie daj się zwieść krótkoterminowym wahaniom rynku. Trzymaj się swojej strategii i pozwól, aby moc składania zrobiła swoje. Na koniec, nie zapomnij o dywersyfikacji. Nawet Buffett nie kładzie wszystkich jajek do jednego koszyka. Rozprzestrzeniaj swoje inwestycje na różne sektory i firmy. W ten sposób, jeśli jedna firma lub sektor napotka trudności, cały twoje portfel nie ucierpi. Pamiętaj, strategie Buffetta nie chodzą o gonienie za najwyższym dochodem. Chodzi o znalezienie jakościowych firm, które płacą konsekwentne dywidendy i mają potencjał na długoterminowy wzrost. Przestrzegając strategii Buffetta, możemy zbudować udany portfel dywidendowy. I to jest istota inwestowania w dywidendy po sposób Warrena Buffetta w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Więc czego nauczyliśmy się ze strategii Buffetta? Zagłębiliśmy się głęboko w mentalność jednego z najbardziej udanych inwestorów na świecie, Warrena Buffetta, i odkryliśmy jego kluczowe strategie dla inwestowania w dywidendy w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Odkryliśmy, jak filozofia inwestycyjna Buffetta kładzie nacisk na podstawy firmy, rozumiejąc, że wewnętrzna wartość firmy jest ważniejsza niż trendy rynkowe czy wahania. Zbadaliśmy również wagę, jaką Buffett przywiązuje do dywidend, widząc je nie tylko jako proste wypłaty gotówkowe, ale jako kluczowy wskaźnik zdrowia finansowego firmy i jej długoterminowego potencjału. Na koniec omówiliśmy praktyczne wskazówki, jak zastosować te spostrzeżenia do budowania kwitnącego portfela dywidendowego w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Chodzi o coś więcej niż tylko wybieranie akcji. Chodzi o zrozumienie firmy za akcją, jej wartości, potencjału i dywidend. Pamiętaj, inwestowanie jak Buffett wymaga cierpliwości i dyscypliny, ale nagrody mogą być tego warte.